No to dobra, to lecimy.
For the sake of this test, I will pretend to be your partner.
Jesteś? O, cześć, cześć.
Using your ping tool, please indicate where you would like me to
Mhm.
Pod tabem masz moją perspektywę.
place your two portals. Ping each location.
O. I portal. Portal Gana mamy do zgarnięcia.
I który, to, który do pingu było?
F.
Orange, I can only place a portal on a white portalable surface.
Ja już się zjebałem na dół. Generalnie.
Fajnie.
Skąd ty masz portal?
Bo trzeba jeszcze drugi pingować.
A! O Boże, jaki jestem głupi. Hop. Ja już mam portal.
Orange is first to acquire a portal device.
Run.
Blue now has a portal device.
<clears throat> No to lecimy. Hop, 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 hop.
Finally, each device can create two self-contained portals. Please test your device by portaling to that ledge.
Hop, hop, hop. Masz przycisk u siebie.
Calibrating blue's weight.
Mhm.
Calibrating orange's weight. No variances detected.
No kurde.
A co, nie przeszłaś?
Nie przeszłam.
<laughs> Z downem.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
Bro. Dawaj. Do portalu.
Co?
<clears throat> Przycisk mam. No i mam cuba. Hop.
Mhm.
Weighted cubes calibrated.
Kurde.
No variances detected.
O. Pięknie.
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Hop, hop. Czy ja mogę ci kliknąć ten przycisk? Czekaj.
Nie wiem.
Nie, nie mogę.
Nice catch, Orange.
Dobra. O.
To...
Mam.
No.
A, Daria, trzymaj.
Czemu ja?
Bo ja ci to muszę dać. I teraz przechodzę na drugą stronę i ty mi to dasz pewnie. Tak, tutaj jest druga szybka, zobacz.
Okej.
No i elo.
Mam ci zrobić portal?
Chyba tak. Siup. Hop.
Finally. I had almost given up hope of ever testing
Chodź, Daria. Idziemy.
Hmm.
again.
Jej, udało nam się, patrz, konfetti.
You are the first robots to pass calibration.
No.
Jesteśmy koksami.
Stop it! Completing this course was not a reason to behave like that.
Po ukończeniu trybu
No.
Now let's continue testing.
gry współpracy wykonaj gest kalibracji online. O! Dostałem jakiś achievement, Daria.
Okej. Czemu w ogóle na sobie masz bandanę?
Bo można było to sobie gdzieś wybrać. Teraz nie pamiętam, bo mi to Wiktor kiedyś powiedział.
Okej. Wiem, że można kupić skiny.
No to właśnie to był albo bezpłatny, albo tak tani, że mogłem go sobie kupić. Akurat.
Welcome to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center.
Hmm.
You have unlocked all available courses.
Idziemy do jedynki.
No.
Nie wiem, dlaczego to jest... A, dobra, zresztą nieważne. Lecimy.
A?
Do je- jedynkę, Daria, ustaw.
A czemu nie dwójkę?
Bo jeden... To są jakby poziomy.
Okej.
A to, jed... to co przechodziliśmy, to był tutorial.
Okej.
Także jak... Prze... Teraz jesteśmy na levelu pierwszym. O.
Okej.
Hello again. This testing course was originally created for humans. It emphasizes teamwork.
Czekaj, patrzę, rozglądam się.
Patrz, tutaj ma... jest przycisk.
Daj, daj, mi- daj mi się rozglądnąć.
Dobrze, to...
Daj.
Hop.
Okej. Na świat Boże.
No.
No możesz przechodzić w ogóle.
Siema.
No. <laughs> Nie musiałam.
Tylko to nie o to chodzi, Daria. Bo ja muszę tobie tu wcisnąć przycisk.
Wiem.
I ty mi tu
Dobra.
Blue receives five science collaboration points.
dasz ładny portal. No i elegancko. I ciśniemy dalej.
No.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Hop, hop. Przyjemny jest Portal dwójka, żeby sobie tak pograć raz na jakiś czas.
Mhm.
Czekaj, tylko sobie drzwi przymknę.
A czemu,
You know, in some human sports, the winner is the one who
Dobra.
a czemu w ogóle nie chcesz challenge mode?
scores the fewest possible points. I just thought you might find that interesting.
Jakiego challenge mode?
Most winners do.
No, który mówiłeś, że nie warto.
Czekaj, bo teraz to ja mam laga.
Orange receives five science collaboration points.
Musisz dać tam jasno niebieski, o.
No. Ja mogę patrzeć, co robisz.
Czekaj. What the fuck? A, dobra.
Co?
Ej, z downem. <laughs> Z downem.
Co z downem?
Bo ja chciałem pójść tam, Daria.
Czemu?
Nie wiem, ja myślałem, że to jest dalsza część levela.
No w ogóle jak klikniesz tab, to widzisz, co ja widzę.
No tak, mówiłem ci to, że pod tabem masz moją perspektywę.
No. No. Yy, na przykład jak położę tutaj portal.
No generalnie tutaj mamy taki przycisk na przykład. I to jest czasówka. I tutaj masz znaczki dane.
A nie...
Na przykład tu,
Wiem, właśnie patrzę.
tu, tu. No i patrz, generalnie musimy... Dobra, ja zrobię to samo już, skoro ogarnęłaś. O. Hop, odblokowaliśmy to.
Już? Udało się?
Zrespiła się be...
Tu.
bezkrawędziowa kostka i możemy lecieć dalej.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
Czemu po prostu nie powiesz kula?
Bo to w tej grze się nazywa bezkrawędziowa kostka.
Ha?
No tak, to jest bezkrawędziowa kostka. Zajebista nazwa.
Okej. Dobra.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Lecimy dur. Trójeczka. Patrz, masz tutaj taką kosteczkę.
Wiem, wiem, co ona robi.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
Hmm.
Cyk.
Czekaj.
No i elegancko, no i ciśniemy dalej.
No. No.
O, widzę, klikam. O.
Czekaj.
Czekaj, tu jest jeszcze jeden przycisk.
Szukam gdzie...
Klikaj go.
O. Przynieś.
I patrz, zrobi im Rambo, tylko... We...
No wie-, wiem, jak to się robi.
Je, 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 je.
What are you doing? You monster! They're one of us.
I teraz zrobimy tutaj.
I'm kidding. Destroying them is part of the test.
No.
They are no more important to you than you are to me.
A! A jeszcze tutaj. Czekaj.
A, i generalnie troszkę kostkę muszę poprawić.
No.
Daj mi sekundkę.
Nie musisz.
O!
Nie musiałeś, Paweł.
Teraz masz git. Musiałem, bo nie trafiała.
Trafiała.
Trafiała?
Tak.
O. Znaczy challenge mode'a możemy, jak przejdziemy wszystkie etapy.
It would compromise the test to divulge individual scores.
To nie, nie mówię, że nie.
However, I can tell you that at least one
No.
Można wtedy jakiegoś live'a na kanale odpalić, bo to chwilę zajmie.
of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber.
Okej.
Trochę bardziej w lewo pójdź. O.
Wreszcie się udało.
Hurra. <laughs>
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
No, prze...
I want you to stop.
dlaczego się losowo emotka odpaliła?
Nie wiem.
Daria, idziesz do środka, czy zostajesz na zewnątrz? Zapraszam, Daria.
Czekaj. Wiem, ale patrzę.
No, to jest taki labiryncik troszkę, można powiedzieć. No i dalej lecisz. O, czekaj. Hop. Dre!
No możesz.
No, zeskakuj. No idź, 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 idź. Poczekam, aż przejdziesz. Bier kostka.
Mhm.
Oj. Właś. A, i postaw ze sobą portal po prostu granatowy.
No.
Żyjesz?
Tak.
Zapraszam na dół.
Mogę na dole?
No tak.
Tak. Bo nie wiedziałam, czy tam jest woda. Nie musisz mi pokazywać. Daj mi się rozglądnąć. Czekaj. Kurde.
A, dobra. Generalnie musisz jeszcze drugi portal gdzieś podstawić.
Wiem o tym. Wiem o tym. O kurde. Ej, możesz odłożyć ten portal?
Ale to możesz po prostu w mój strzelić.
Nie, nie mogę. Ha?
Możesz.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score.
Hop.
For instance, Orange, you just lost two opportunity advisement points.
A ty masz grę po angielsku czy po polsku?
Po angielsku.
A. To ja chyba jako jedyny mam tą grę po polsku.
A co? Okej.
<clears throat> Znowu się duszę.
Czemu?
To reiterate, this is not a competition.
pięć na sześć. Yahoo!
Still, if it were, blue would be winning.
Kurde.
It's not, though. Orange receives five science collaboration points.
No. Możesz podejść sobie na spokojnie.
Wiem, tylko jaka tak mówię uważna.
No, zanim pójdę tutaj, to muszę najpierw tędy przejść. No i kurde, elegancko. Teraz ja sobie stawiam tutaj portale. Daria. Daria.
Jest spoko.
No i teraz będę przechodzić dalej.
Nic się...
Możesz poczekać chwilę, aż trochę polecę do góry i już w zasadzie możesz przełączać.
A.
O. Nie! <laughs>
Gość się wywalił.
Ja pierdolę. Bro momento.
Już mogę?
Tak.
Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Już?
Już. Jaki jest tam? Jasno. Hop. Teraz tak, to jest czerwony, tak, to jest czerwony. Pyk. Hej.
Jak teraz ja tam przejdę?
Eee, no pomyśl.
Uzi?
Generalnie...
A, okej.
Tylko najpierw to musisz coś z tym sobie to otworzyć, co nie? Bro. Amogus.
Okej.
Perhaps I should have specified.
Eee, tutaj jest wyjście.
Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with a goal of not failing horribly.
Siu, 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 siu. No i super.
No.
This next test is so outside the box, I can't, I mean,
Okej.
Ten test tak daleko wykracza poza tradycyjne ramy, że...
won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find it.
Muszę.
Dobra.
Którędy?
Chodź. Ja nie wiem.
Przypadek. To wyżej dam na przypadek.
Spoko.
Czekaj.
No. O! No. Co tam kombinujesz, Daria? Pod scrollem możesz sobie przybliżyć ładnie. O, no i pięknie. Chodźmy dalej. Potrzebujemy płyty. To czekaj.
Czemu?
No, generalnie tutaj masz dźwignię i obydwoje musimy na czas kliknąć dźwignię. Ja daję po prostu licznik czasu.
Okej.
Okej. Okay.
Okej.
Trzy, cztery. Bro.
Damy radę.
Dobra, stop. Ja odpalę licznik, jak będzie go, to obydwoje naraz klikamy, ok?
Dobra.
O, pięknie.
Już wyszło?
Wyszło, tylko się zamknęło, czyli musimy dać portal. To jeszcze raz. Dobra.
Nie zdążyłam. A tu co?
No i płytka. Generalnie zaraz wybuchniemy.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. I consider that a failing, by the way.
Bruh.
<laughs> No i chu... Przypomniały nam się złote lata czterdzieste piąte, jak tam w Hiroshimie też wybuchało.
Okej.
To co, leci... Dawaj do dwójeczki.
For your testing convenience, all tests are available and all safety precautions within testing chambers have been deactivated.
Okej.
Hop. Wii. No to lecimy.
Mhm.